Witajcie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nadajemy z Gubałówki. Dawno nie nagrywałem jakiegoś ciekawego vloga, no bo kurde padało i powiem wam, że ciężko było, poza tym dużo pracy. Ale dzisiaj jestem tutaj i chciałem wam nagrać widoki ze zbocza Gubałówki. Robiłem live'a, też będzie do, dostępny live do oglądnięcia. I chciałem na początku pozdrowić wszystkich, którzy mnie oglądają. Subskrybujcie kanał, jak ktoś może, dajcie łapkę w górę. No i będziemy coś ich nagrywać teraz. Myślę, wakacje się skończą, będzie czas, żeby się przejść w góry, także postaram się coś ich wam nagrać. A teraz jesteśmy na zboczu Gubałówki, na szlaku czarnym i tu jest taki przystanek, gdzie można sobie siąść, odpocząć i popatrzeć na góry. Patrzcie się, jak ładnie. Powiem wam, że trochę jestem przeziębiony, bo padało i ta pogoda jest naprawdę w kratkę. Nie ubrałem się, a wieczory są chłodne. I się doigrałem tak, że zmarzłem strasznie w nogi wczoraj. W klapeczkach byłem w pracy i kurde, powiem wam, znaczy w sandałach, no nie, bo mi się wydaje, że jestem w ciepłych krajach, a niestety w dzień jest ciepło, a wieczorem jest bardzo chłodno, no. Także niestety trzeba, trzeba się ubierać i nic na to nie poradzimy. Patrzcie się, zrobię wam zbliżenie na Giewont. O. Także dzisiaj, dzisiaj się będę włóczył po Krupówkach, może kogoś spotkam, jak ktoś nie rozpozna, no to zapraszam. Przybijemy pionę i, i pogadamy. A poza tym tacy znajomi goście przyjechali, też się chcą spotkać. A poza tym jeszcze wam pokażę kolejkę i tutaj ten rejon dookoła kolejki tutaj, gdzie można sobie siednąć i popatrzeć na góry. Patrzcie się, jakie fajne Zakopane stąd. Skocznie widać fajnie. Patrzcie się. Mega. Całe góry bardzo ładnie wyglądają stąd. Kasprowy Wierch, Świnica. Kolejka tutaj przejechała w tym momencie. Jesteśmy bardzo blisko szlaku. Kwiatuszki. O, kolejka jedzie.
No klimat jest tutaj niesamowity. Słońce świeci, jest pięknie, jest naprawdę pięknie, cieplutko i widoki są zacne. Warto tutaj przyjść, nawet jak ktoś nie będzie szedł na całą do góry na Gubałówkę, bo się mu nie będzie chciało, bo wiadomo, że trzeba się trochę zmęczyć, to może tutaj przyjść i sobie popatrzeć. Jeszcze zrobię wam zbliżenie na Kasprowy, bo dzisiaj jest mega. Czystość powietrza jest mega i naprawdę widoki są, zresztą zobaczcie sami. dziewięć razy zbliżenie teraz mam i tak to wygląda. Tu się kolejki mijają, a z drugiej strony jest następny szlak, co można wejść na górę. Kolejką jest fajnie wjechać, ale powiem wam, że tutaj też jest fajnie się przejść. O. Bo z tej strony jak się idzie, to widoki są przepiękne. Dawniej robiłem dużo zdjęć lustrzanką, teraz telefonem. No bo telefony poszły do przodu, ale lustrzankę Canona dalej mam. To był chyba model D tysiąc sto. Jedyne, co mi się nie podoba, no to pasowałoby to zbierać za sobą te śmieci. Ludzie kochani, jak idziecie w góry. No widoki są przepiękne stąd, to nie ma o czym gadać. Tu macie dolną stację Gubałówki, pokażę wam. O, tutaj jest. Może jeszcze trochę przybliżymy. I stąd, żeby tu wyjść, to zajmuje jakieś piętnaście minut. A na górę takim spokojnym tempem to się idzie pół godzinki. No ale tu jest, w ogóle szlak jest wytyczony obok kolejki. A tutaj jest takie odbicie, gdzie wcześniej była ta kasa. I tutaj ludzie chodzili, a teraz tam jest wytyczony szlak. Także tutaj można wejść, popatrzeć sobie i zdjęcia porobić.
Tam bardzo mili państwo szli, pogadaliśmy. Pani była z Krakowa, pan z Warszawy. Pozdrawiam ich gorąco. I właśnie gadaliśmy na taki temat ciekawy, powiem wam, że bardzo mało doceniamy to, co mamy na co dzień. Że nie umiemy się cieszyć właśnie jako naród, jako ludzkość takimi zwykłymi rzeczami, tylko potrzebujemy jakiejś atrakcji, nie wiadomo czego. A patrzcie się, jak jest tutaj pięknie. Ja tutaj już posiedziałem ponad godzinę, bo robiłem live'a, ale naprawdę tutaj idzie taką ciszę, taki pokój dostać serca, bo jest przepięknie. Te, te koniki polne, ta cisza, ten wiatr, no jest bajka, powiem wam. I właśnie z tym państwem gadaliśmy tylko o jednej rzeczy, że ludzie potrafią wziąć ze sobą picie, wszystko, jakieś jedzenie, a później śmieci wyrzucają na szlaku. I to jest niezbyt fajne, także apeluję do wszystkich, żeby zbierać za sobą, jeżeli możecie. Pamiętajcie, że jakby koło waszego domu ktoś śmiecił, to też byście chcieli, żeby porządek był, tak? Żeby pozbierać to. A kosze są, kosze, a słuchajcie, kosze są przy szlaku. Zaraz wam zrobię zbliżenie, gdzie są kosze. I oni to zbierają, te śmieci. O, tam jest kosz, pod tym drzewem, widać go. Także jesteśmy na zboczu Gubałówki. Piękne widoki są. No ale czas wracać. Nie będziemy cały czas na góry patrzeć, no nie? Widzę, że tam jakaś bacówka jest, owce się pasą. Idziemy dalej. Chcąc, nie chcąc, doszedłem do połowy. Bardzo mało mi zostało, żeby wyjść na górę. Ale patrzcie się, śmieci. Widzicie? A tam jest kosz. Kawałeczek dosłownie. Tak daleko, żeby wrzucić śmieci do kosza? No nie wiem.
Ale widoki są dzisiaj niesamowite. Jeszcze zrobię zbliżenie. Tatry Zachodnie, Czerwone Wierchy, Giewont, Kasprowy, Świnica, no i tam reszta. Tu się kolejki mijają. Jakbyście stąd, to już macie jakieś dwadzieścia minut do góry. Jakbyście tu doszli. Ale nie spodziewałem się, że aż tutaj dojdę. Także jesteśmy w połowie drogi na Gubałówkę. Bardzo fajnie się szło. Mega widoczki są. Jeszcze wam nagram, jak się tutaj schodzi. I mam nadzieję, że, że się kiedyś tutaj wybierzecie. Bo jest przepiękne widoki i bardzo blisko, piętnaście minut się podchodzi, a tu pół godziny jeszcze trzeba iść chyba do góry. Tak no, szybkim krokiem dwadzieścia minut. Ludzie schodzą sobie na nogach, a niektórzy jadą kolejką. Nagram wam kolejkę. A kolejką się jedzie trzy i pół minuty, także szybko. A wejście czterdzieści pięć minut. Tu jest trochę bardziej stromo. Tu jest trochę bardziej stromo, ale, ale nie ma jakichś trudności, nie wiadomo jakich, żeby wyjść tutaj. Wiadomo, w szpilkach nie polecam chodzić, bo co można krzywdę zrobić. Schodzimy powoli.
Z ciekawostek powiem tyle, że na pewno się będziecie lepiej czuć, jak wyjdziecie na nogach, niż byście jechali kolejką, no nie? Uczucie jest na pewno lepsze, no i widokowo jest dużo lepiej, jak się idzie na nogach. Dużo, dużo lepiej. No przepiękne widoki są z tej trasy. Także polecam. Także w połowie drogi tutaj są takie schodki. Już wam je pokażę. Za mną są, o. Jakby lało, to nawet można tutaj iść, bo wtedy nie ma błota i, i te schodki dość fajnie, dość, dość fajnie trzymają nogi, jak się po nich idzie takie, o, bo tu jest dość stromo się zaczyna. Tam u góry jest dużo stromiej, a tu już, tu już za chwilę będzie tak równo. I takie widoki cały czas z trasy. Ha. Tu się kolejki mijają, bo są dwie, jakbyście nie wiedzieli. Są dwa wagoniki na Gubałówkę. One się mijają tutaj w połowie. Jeden jedzie do góry, drugi na dół. Tak to jest skonstruowane. I tu jest mijanka, o. W tym miejscu. Może mi się uda nagrać, jak się będą mijały. Zobaczymy. No, także jakby ktoś szedł do góry, to później szlak jest taki, tylko nie ma tych schodków, tylko jest normalnie kamienie są. Także z połowy, myślę, jakieś te dwadzieścia minut trzeba, jak się w miarę szybko idzie, żeby dojść. A tutaj, tutaj się schodzi już później fajnie, bo jest równo. Końcówka tego szlaku jest bardzo równa. O. Zaraz kolejka pojedzie. No i cały czas macie, jak sobie idziecie, takie ładne widoczki, no nie? To jest plus też, a kolejką jedziecie trzy i pół minuty, to co, co zobaczycie? Trochę tam tylko góry. No wiadomo, że u góry są widoki, ale na trasie, na trasie tutaj jak się wchodzi, to, to te góry mi się wydaje, że są tak jakby bliżej, bliżej je widać. U góry jest dalej. Nagram wam teraz kolejkę, jak się będzie mijała. Już jedzie tam z dołu. Tu widać kościół na Krupówkach Świętej Rodziny i tam są Krupówki. A tu macie kolejeczkę, jedzie już.
Zrobimy tak, żeby było lepiej widać, jak się mijają. I tak. Fajnie się mijają, no nie? No. Skocznie tam widać. Okej, no to idziemy. Schodzimy. Miał być krótki vlog, dziesięć minut max. Zobaczymy, ile wyjdzie. Jeszcze zejście trochę chciałem nagrać. No i jak się idzie, to cały czas takie widoczki są. Ale lepiej mieć buty niż, niż sandały, bo w sandałach się źle idzie. Wiadomo, można tędy bokiem, ale to już jest no teren prywatny, to jest chyba, tak mi się zdaje. Ale ludzie chodzą, no. Widzę, że tu nikt nie pogrodził, tylko takie sznurki są. Tu kiedyś była kasa, ale to kolejka wytyczyła sobie teren i to już jest kolejki tutaj z boku. Także kasy nie ma. No już się chmurzy. Coraz mniej słońca. I tu jest tak wygląda ten szlak, takie zejście jest. O. Patrzcie się. Także tutaj już jest spoko. Czarny szlak na Gubałówkę koło kolejki.
Także tu macie zejście, fajnie się schodzi i fajnie się też wychodzi. Polecam wam ten szlak koło kolejki. Jeszcze tam na dole nagram.
Mówię, że wlezę tam.
Także subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i do następnego vloga. Bajo! Hej! Nara! O, tu już jesteśmy prawie na dole, a wejście tak wygląda na Gubałówkę. O. Także polecam wam ten szlak. Trzymajcie się i jeszcze raz do następnego. Hej! Tu się wchodzi obok tego budynku, jakbyście szukali wejścia. Tu się wchodzi z boku.